Hejo, tutaj Judyta i Marika i witam Was w kolejnym vlogu. W listopadzie w sumie za bardzo nic się nie dzieje, więc y, takie bardziej w domku, coś tam gadane pewnie.
Zobaczycie, jak żyjemy.
Taki na lisie.
Hejo, jak widzicie, jestem sama, ale no, tak wyszło. Jeśli wiecie lub nie wiecie, niedawno były urodziny Empiku i było bardzo dużo książek na minus pięćdziesiąt procent, więc właśnie się wybieram odebrać dwie paczuszki, które na mnie czekają.
Hejo, a więc jak <laughs> wiecie, to byłam w Empiku po książeczki i zaprezentuję Wam, co dostałam. A więc mamy cztery muzy. Nie spodziewałam się, że są aż takie grube.
O takie.
Tak. Nie wydaje się, ale są grube.
Ale są piękne.
Bardzo, na, na półce bardzo grube wyglądają, tak. I mają wkładkę.
No bo mają obwolutę w ogóle.
No wiem, to gardzę obwolutą, ale mają bardzo ładną wkładkę. Zwłaszcza, że pod obwolutą jest po prostu zwykła taka pomarańczowa okładka.
No. Znaczy to wiadomo, że pewnie po prostu taniej jest zrobić obwolutę niż okładkę.
Nie rysujemy to. Obwoluty są tak niewygodne i się niszczą i...
I się ścierają, no. A tu jest dużo złotych elementów, więc będzie trzeba czytać bez obwoluty, żeby się nie pościerały.
Jest tragedia. Tak. No.
A krótko pamiętasz, o czym to jest?
No to chociaż y, jest jakiś malarz, tak, chyba, i cztery kobiety z jego otoczenia opowiadają trochę ich perspektywę z,
<coughs> O czterech muzach. Tak. Tak, ale w ogóle to nie jest na faktach trochę? W sensie inspirowane jakimś faktycznym...
nie wiem, Picasso.
Yy... Nie no, Picasso chyba nie, ale...
<laughs> Nie.
Yy... No nie wiem, sprawdzę to, Judyta może zaprezentować kolejną książkę.
Tak, a więc e, tutaj mamy Cantoras. E, też jest gruba, ale nie aż tak gruba, przynajmniej się tak nie wydaje. I to jest już twarda okładka. No, proszę, tutaj też mamy wkładeczkę.
Yy, ja bardzo przepraszam. Czy ta książka jest źle wydana? Do góry nogami?
Może obwolutę źle za, za ten założone jest po prostu.
I hope so! <laughs> Bo mam zawał!
A patrz, może okładka nie jest <laughs> ten, gładka.
Bo mam zawał w tej chwili!
Ale zaiste okładka nie jest gładka.
Nie jest gładka!
<laughs> Po prostu obwoluta była źle włożona.
Jest taka! Ale i tak bieda.
No, znaczy to złoto się na pewno zetrze.
O! Tak, no.
To się zetrze, bo już Achillesa też tak mieliśmy, że miał złoto na ten, na takiej śliskiej okładce i zdjęliśmy obwolutę i to się całe stało.
Mhm. Jezu, ale ja <laughs> zawał przez chwilę, że jest książka do góry nogami wydana. O Boże, tak też mogło być.
Myślę, że ktoś by zauważył. E, tak. A więc tutaj właśnie mamy naszą książeczkę numer dwa
O czym jest Kantoras jeszcze opowiedz, jeśli nie opowiadałaś.
o jakiejś wyspie i są tu łowcy e, fok.
O y, dobrych babkach, co mieszkają na wyspie. Tak.
<laughs>
Do, do, dobrze, dobrze.
Jest chyba wyspa, jest wieża, są łowcy fok, nie?
Nie no, może przeczytaj kawałek. Hektorku, gdzie ty się tu wpychasz?
Pięć historii pełnych bólu i rozczarowań, ale nie pozbawionych nadziei. Pięć kobiet próbujących uciec od ciasnego świata zdominowanego przez mężczyzn i jedno miejsce, w którym mogą być sobą. Mówili na nie cantoras, ale tylko szeptem, wzdrygając się z niesmakiem, bo nie chodziło o ich zdolności wokalne. Za to, że kochają kobiety, groziło im nie tylko wykluczenie przez społeczeństwo, ale też więzienie, bo w rządowy, w rządzonym przez juntę wojskową Urugwaju można było zostać aresztowanym za wszystko. Mimo tej ponurej rzeczywistości pięć kobiet, Romina, Flaka albo Flaca, nie wiem, Anita, Paz i Malena w jakiś cudowny sposób odnajdują się nawzajem i odkrywają odcięty od świata przylądek nad Atlantykiem, który na ponad trzy dekady staje się ich prawdziwym domem i schronieniem.
Brzmi fajno i bardzo ładnie jest wydana. E, a tak, Cztery musy to jest e, o kobietach Albatrosa.
E, a to jest w ogóle tego samego wydawnictwa Albatros.
Mhm. Bo Albatros bardzo ładnie teraz ma te wydania. Em, to jest o jakimś austriackim malarzu i grafiku Egon Schiele? Nie, nie wiem.
Chyba tak.
O, nie będziecie tego tak powiedzieć.
Wygooglujcie sobie.
Tak, ale jakiś tak. E, I przyszło nam jeszcze zamówienie z Empiku. Odpakuję, jako że mam psa pod nogami. E, I tutaj już chyba mniej takie, bo w sumie te książki tak trochę wychodzą pona, poza nasz taki kanon zazwyczaj e, czytanych książek, myślę, bo to trochę chyba...
Z wielką chęcią. Być może. To nie są młodzieżówki.
No, ale no nie wiem, e, tak jeżeli coś czytamy, co nie jest młodzieżówką, e, to jest fantastyką, a jak nie, to jest to wydawnictwo kobiece. Zauważyłaś? Że jak już to kobiece...
Najbardziej z kobiecego czy coś.
No ale ty też tam czytałaś o tym e, domu e, tam...
No, zdarza się.
No więc... I jest tutaj książka, którą bardzo myślałam, bardzo myślałam, bardzo chciałam, bo myślałam, że będzie na targach krakowskich, ale nie było. Ale już jest.
Ale już jest. A jakiś szara winner, proszę tu wam pokażę. O, o, o.
Nie za blisko.
Też. Nie, przepraszam, też jest w bardzo przyjemnych kolorach wydana, ale masz zimne ręce, Boże Święty. E, tak, i to jest, Marika, jakie to jest wydawnictwo? Bo ja nie
E, to jest e, Pruszyński. Pruszyński Iska.
Tak, a więc to jest e, Pruszyński. I tutaj mamy takie trochę Pretty Little Liars, czyli mamy, wiecie, wielką, popularną dziewczynę zdolną ze wszystkiego, a któregoś razu znika i nagle jej znajomi zaczynają ją szukać.
O, tu jest jeszcze taka karteczka. O, jakie premiery jeszcze tu będą. Ale w ogóle oni wydają piękne książki, bo Czarny Flaming też jest na mojej liście.
O, te, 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 o to też, to też, to też, no to też.
Tak, no, no. Przepięknie wyglądają.
To miałam, to trzymam na Want to Read.
Tak, no to już wiemy, widzisz, co, co będziemy chciały czytać.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim, no.
E, teraz też wyszła druga edycja, e, jakby drugie wydanie Red, Red White Royal Blue, którego wciąż nie przeczytałyśmy.
Ale my jeszcze pierwszej nie przeczytałyśmy.
Ale mamy na półce od bardzo dawna, tak.
Tak. Ale no raczej nie będziemy brały, bo tam jakieś tam drobne korekty, to nie?
Nie, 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 nie.
Dodatki.
Dużo czcionka, tak jak patrzę. I to jest queerowa książka, nie? Dobrze myślę.
I think so.
Tak mi się wydaje, tutaj jeszcze są jakieś o, takie listy.
Ale ma w ogóle bardzo ładne te kwiatuszki na tym.
Tak, bo tu jest chyba coś takiego, że jakby jedna dziewczyna y, całuje drugą i ta szara znika.
Na oparcie. No właśnie ta główna szara całuje tam chyba pięciu ludzi, po czym znika, nie?
Tak, no.
I <laughs> szukają.
Tak, żeby zdobyć dziewczynę, trzeba ją najpierw znaleźć. Ale skupmy się na tym grzbiecie.
No właśnie mówię, że są śliczne te kwiatuszki.
<laughs> Jest piękny.
To ja, no.
Tak, fajno. Jaram się.
No.
Czy coś mówimy?
My w ogóle jak coś kupujemy, to musimy zaraz od razu to czytać, bo potem to ginie na półkach.
E, tak. Ale wiesz, co mogło być jeszcze fajne?
O, coś mi boli uszko.
Żeby e, wkładkę zrobić też właśnie w taką, e, tak, wklejkę, w buziaczki, no.
W te buziaczki. No.
To było. E, tak, i drugą książkę mamy Ostatniej nocy w klubie Telegraf, czyli bardzo, bardzo głośna teraz książka i bardzo głośna w zeszłym roku, jak to wyszło ogółem chyba za granicą, więc bardzo chciałyśmy przeczytać i jest bardzo ładnie.
O. I to jest Winnie Tak. Ciuku.
Tak.
Tak, a o czym? <laughs>
O, czekaj, bo jeszcze tu, o, muszę.
O, jaka piękna wklejka!
Ja. Znaczy z drugiej strony będzie druga łapka. Nie tak. Zaiste.
O, nice!
O. E, znaczy to jest chyba gdzieś wojenny jakiś klimat, tak mi się wydaje.
Ja nie pamiętam już, bo to Julita mnie tu nahypowała.
Ameryka w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku nie jest bezpiecznym miejscem dla dwóch zakochujących się w sobie dziewczyn, szczególnie w Chinatown. Paranoja związana z czerwoną paniką, nie wiem, czym jest czerwona panika, co, my nie uczymy się historii Ameryki, zagroża wszystkim, łącznie z osobami chińskiego pochodzenia żyjącymi w Stanach Zjednoczonych.
Mm.
Gdy deportacja zaczyna zagrażać ojcu Lili, dziewczyna wraz z Kat zaryzykują wszystko, żeby ich miłość ujrzała światło dzienne. No to podejrzewam, że tu chodziło pewnie coś, że z, na Azjatów coś tam było zrzucone, pewnie jakieś choroby czy coś, będzie musiał poczytać.
Też queerowe. Mhm. Ale świetna jest ten, ta grafika, no.
Bardzo ładna jest. Co zacząć czytać? Co zacząć czytać?
No nie wiem, no możemy się, że tak powiem, ugadać na jedną i drugą.
Pytanie, co ja chcę najpierw przeczytać, bo nie...
Chociaż powiedziałabym, że może lepiej jak wybierzemy jedną na ten miesiąc i przeczytamy ją we dwie. Tak, Hektorku. Mhm.
But I want them all.
No dobrze, ale no to chociaż jedną razem, żeby było o czym <laughs> rozmawiać.
I know.
Chyba musimy kończyć, bo się piesom już nie podoba.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu.
Chcą iść na spacer.
O Jezu, Hektorek chce się kostką podzielić, tylko tak chce się podzielić kostką, tak kosteczkę mam.
Tak, a Fastunia chce iść na spacerek, prawda? Tak, na spacerek bym chciał pójść, więc chyba musimy już iść.
Judy robi unpacking. Pokaż, co tam masz. Where medicine.
Paćkę.
Zamówiłyśmy sobie łażki. Jest to w sumie prezent od rodziców na Mikołaja. Już taki przedwczesny.
Przedwczesny.
Z racji tego, że ostatnio jak byliśmy w Poznaniu, to może mogliście zobaczyć na naszym vlogu. To właśnie byliśmy w Medicine w sumie przypadkiem, ale bardzo nam się podobały tam e, wszystko, praktycznie <laughs> wszystkie ich ubrania. E, więc no skusiłyśmy się na e, koszulę. Każdy z nas po koszuli. Czy mamy jakiś rabaciur?
Tak.
O, jaki rabaciur? Na kolejne zakupki?
Na jakiś answer minus trzydzieści procent.
Mhm, okej. Szkoda, że nie do nich.
Nie wiem, co to jest za ten, ale...
Co kojarzę stronę, ale no nie wiem. Otwieraj. To najpierw otwierasz koszulę dla siebie.
Tak.
Nie pamiętałyśmy, czy dobre rozmiary, że tak powiem, mierzyłyśmy, więc zamawiałyśmy teraz trochę na oko.
Tak na oko trochę.
E, także później pewnie <laughs> na oko.
<laughs> Na oko.
Nie, tym razem to nie jest na oko.
<laughs> Tak.
To jest koszula Judyty. Nie, nie, dobrze jest.
Tak.
Okay. Mhm. E, ile kosztowała i jaki to rozmiar?
Yy, sto czterdzieści i to jest L K, bo to jest takie oversize dość poważne, <laughs> więc...
E, tak, z czym jednak e, już miałyśmy też z Medicine e, ubrania z Wiedźmina i jakby zauważyłyśmy, że oni mają e, jakby większą tą rozmiarówkę trochę, w sensie, że większe są te rzeczy niż, e, niż normalnie.
Taką normalną. Tylko jesteśmy przyzwyczajeni do tego.
A tutaj moja koszula, ona jest z kolekcji e, pso, psoty chyba, czy jakoś tak, w sensie psy i koty.
Szlachetne pieski. Tak.
E, tak, więc jak widzicie, są tutaj e, ukryte psi koty, nawet jakiś tam chyba szczur czy chomik, nie wiem co to jest. E, jakiś chyba motyw żyrafy. Możesz jeszcze plecy pokazać, bo też są. O, właśnie. No.
And hello, przychodzimy do Was z update'em, tym razem nie książkowym, a serialowym. Tak troszkę coś tam oglądałyśmy, więc się z Wami podzielimy. Marika, czym chciałabyś się podzielić z klasą?
Ja obejrzałam dwa seriale, więc najpierw powiem o tym, który obejrzeliśmy pierwszy, bo to już chyba Wam wspominałam, że będziemy zaczynać, więc już skończyliśmy Ród Smoka, czyli jakby wcześniej to jest prequel, tak.
Prequel.
Prequel do Gry o Tron i powiem szczerze, że bardzo mi się podobał, w sensie mi i Karolowi się nam podobał, bo czuć tam taki klimat tych pierwszych sezonów Gry o Tron, gdzie jakby ten, to wszystko jest nakręcone w takich brudnych kadrach, trochę w takich mrocznych, ale też ten klimat taki, że w sumie to nie dzieją się tam jakieś, nie wiem, wojny, może coś tam jednego takiego, um, gdzie tam się jakoś, nie wiem, już biją jacyś, że tak powiem, jeden ród z kimś tam, ale tu nie, nie chcę spoilerować, że tak powiem. Więc jakby większość tego, co się tam dzieje, to są po prostu dworskie intrygi, co ja uwielbiam. Ja po prostu uwielbiam te knucia i te takie jakieś, wiecie, podcinanie sobie, podkładanie sobie świni, o tak. Mamy tutaj dwie bardzo silne kobiecie, kobiece postaci i świetnie się ogląda te aktorki. Też co mi się bardzo podoba, że tam jest zmiana aktorów w trakcie, bo to jest pokazane od momentu, kiedy dziewczyny mają naście lat, a później są starsze i po prostu casting jest tam tak dobry.
Hmm.
Fabciunka! Proszę mi tutaj nie jojczyć. Te aktorki, które grają starsze po prostu Alicent i Rhaenyrę, są tak podobne, one są po prostu rewelacyjne, więc nawet ciężko mi jest wybrać, kogo bardziej lubię, czy te młodsze, czy te starsze mm, odtwórczynie ról, więc mega mi się podoba. Jeśli lubiliście Grę o Tron, a po prostu byliście zawiedzieni ostatnimi sezonami, to jak najbardziej obejrzyjcie, bo myślę, że Wam się to mocno spodoba.
Co, co ja w ostatnim update'cie, no to zrobiłam sobie rewatch właśnie Dragon Prince'a i obejrzałam czwarty sezon i w sumie nie był zły, chociaż dużo osób widziałam, że tak średnio.
Dogo Prince.
Aczkolwiek powiem, że przeskok był za dużo, trochę te dwa lata z tym, co się dzieje, nie ma troszkę sensu, więc mógłby to być rok. Ale no, <laughs> odchodząc od tego, obejrzałam też drugi sezon w końcu Warrior Nun i, i podobał mi się i musi być trzeci. <laughs> Tak, długo czekałam i się w końcu doczekałam i był super.
Intryguje mnie ta nazwa.
Obejrzałam, ca całą noc oglądałam i obejrzałam. Tak, i teraz w sumie dzisiaj jeszcze skończyłam.
A ja, ja mam tylko pytanie, to w sensie to są naprawdę zakonnice i są wojowniczkami, czy co?
Tak, to są zakonnice. Tak.
Aha. Ale co, one tam jakiś egzorcyzm odprawiają?
No, z demonami, że tak powiem, walczą. Ja lubię jakoś tak, gdzie Kościół jest, wiecie, taką bardziej organizacją, która, nie wiem, jakieś tam egzorcyzmy, czy jakieś zakony i tak dalej. Bardzo lubię takie rzeczy.
Znaczy to ja też lubię, nie jakby, no nie wiem, chociażby Supernatural jest jednym z moich takich ulubionych starych seriali, czy w ogóle wszystkie takie te paranormalne albo o egzorcyzmach, bardzo lubię filmy, to jest po prostu ciekawe, tak?
No.
No.
E, tak, no i dzisiaj w sumie jeszcze skończyłam Demon Slayera, którego zaczęłam parę dni <laughs> temu, bo tak nie miałam co na YouTubie oglądać. E, I w sumie bardzo spoko, aczkolwiek myślę, że dużo by zyskał, jakby to jednak był tasiemiec, bo brakuje trochę takich filerów pomiędzy, no w sensie, że wiesz, masz takie, że e, okej, jestem za słaby, żeby pokonać jednego przeciwnika, więc mamy ileś tam trenuję i od razu jest kolejny przeciwnik, którego znowu jest za słaby pokonać, więc znowu musi trenować.
No wiem, wiem. No tak powiedziałaś tasiemiec?
Brakuje tego trochę, okej, wspiąć się na następny poziom i troszkę na nim jestem, nie?
Już tak powiedziałaś tasiemiec, to pierwsze co widziałam, to tego tasiemca w brzuchu.
No więc no, brakuje tutaj troszkę takich filerów, czy pomiędzy tego, tak, ale skończył.
Już uspokój się. Pieski nam tutaj dupę zawracają trochę.
To
No to ja jeszcze obejrzałam z Karolem też Wielką Wodę i to w sumie obejrzeliśmy w jeden dzień, bo to jest miniserial, ma chyba sześć odcinków. I jest nam, można powiedzieć, trochę bliski, bo jest to o powodzi tysiąclecia, która odbyła się głównie no, we Wrocławiu, ale też były zalane okoliczne gdzieś tam miasta i wioski i między innymi nasze miasto Legnica. Co prawda chyba nie ucierpiało jakoś bardzo, bardzo, no na pewno nie aż tak jak Wrocław, ale też z ciekawością jakby chciałam to obejrzeć, bo Legnica gra tam w niektórych scenach Wrocław, chociażby można tam zobaczyć nasz dworzec legnicki, czy naszą tak zwaną dzielnicę cudów, czyli jakby takie miejsca, które jeszcze nie są odremontowane i jakby mogą grać te no, stare miasto.
Wrocław sprzed dwudziestu trzydziestu lat, czy kiedy tam to jest?
Znaczy to jest, no nie jest przed trzydziestu, przepraszam sobie, powódź tysiąclecia była w dziewięćdziesiątym siódmym roku, <laughs> czyli miałam dwa latka.
No nie wiem, nie oglądałam.
Tak, no czy, czy mi się podobał? Podobał mi się. Podobał mi się, gdzie ja nie przepadam za polskimi e, raczej produkcjami, a tam nie dość, że jest całkiem e, zacna obsada, e, chociażby też gra nasz polski aktor Tomasz Kot, e, to e, no też to jest serial, w którym nie dzieje się jakoś tak, że nie ma, bo te zalania, ja się też spodziewałam na początku, że tam będzie, wiesz, jakieś takie jak z amerykańskich filmów, <laughs> tak, że fale zalewają ludzi.
Fale, tsunami, od woda.
No nie, tam jest bardziej pokazany dramat taki ludzki, nie? E, Że gdzieś tam próba e, też przekonania mężczyzn przez kobietę, która jest hydrolożką, do tego, że ona ma jednak rację, że jakby zaleje wam ten Wrocław, a tam wiecie, jak to w Polsce same chłopy szwajami wtedy siedzą, takie to taki typowy po prostu P R L i takie, nie no pani, no jak tu centrum zaleje? No nie zaleje, no przecież Wrocław jest bezpieczny, można spać spokojnie. No nie można było, tak? Więc tam no nie bardzo ktoś tam, nikt jej nie chciał słuchać, dawali jakieś stare mapy, no bo kto to widział, żeby mieć tu zaktualizowane jakie mapy, jak to, to Odra, to to po niemieckie przecież było, to my nie wiemy, co to tam jest. To bardzo, bardzo ciekawe, gdzie taki no region, mówię, nasz, a, a w sumie tego no, nie wiedziałam, więc jak się to oglądało, to może przez to, że jeszcze miałam takie wrażenie, że to było tak blisko, to było to dla mnie mocno takie uderzające. No, jakby nie umiem sobie po prostu czegoś takiego wyobrazić, że to tak nagle jakby coś takiego się u nas stało, a no to koniec końców nie było wcale tak dawno, nie? I to w sumie chyba wszystko, co z takich większych seriali. Dalej gdzieś tam cisnę chirurgów, już jestem na chyba piętnastym sezonie, więc zostały mi tylko trzy, <laughs> całkiem nieźle mi idzie. Patrzcie, co znalazłam w U G T szafce.
Ciasteczka z wróżbą. Co prawda są y, przeterminowane chyba. Y, tak, y, bo są do trzynastego stycznia, a mamy dzisiaj siedemnastego listopada. Y, ale zmuszę ją, żeby je zjadła. A więc Judy, zostałaś wybrana tym szczęśliwcem, żeby przetestować jako pierwsza.
Nie zgadzam się.
Ja potem też spróbuję. Dawaj, otwieraj.
Ale ja nie jem rzeczy, które są dzień po terminie, a to dopiero tyle. Fuj.
Najwyżej się posrasz. <laughs>
No tak. Mówiąc o tym, że wróżby są po niemiecku, więc żaden z tego nie zrozumie, więc jest to całkowicie bez sensu.
O nie, to będzie trzeba przetłumaczyć.
No tak, to widzę.
Z Google'ami przetłumaczymy.
Nie bez powodu ich nie zjadłam, słuchaj.
Ale musimy tutaj szczęścia nabrać.
Tak.
Przecież takie ciasteczko to tam się psuje? Przecież to jest samo ciacho.
Wszystko.
Znasz niemiecki?
Positiv gedacht ist halb vollbracht.
<laughs> Nie, ale zaraz to przetłumaczymy.
Zrozumiałeś? Tak. Nie myślę, że on powiedzieć kruche, a się tak trochę ciągną.
Albo napiszę wam tutaj po prostu na dole tłumaczenie.
Śmierdzą jak stojące orzechy.
Szamaj!
A orzechy, które za długo stały.
I see. A więc Judy, pochwal się, co znaczyła twoja wróżba.
Coś typu pozytywne myślenie to połowa sukcesu.
O, widzisz, no. To ja odgrzebię jakiegoś z dołu. I tam są jeszcze z tyłu jakieś takie... No to nie są rebusy, tylko jakieś takie, no, obrazki.
Obrazki.
To nie dla pieska jest. No, o, faktycznie śmierdzą starocią.
Mhm.
O nie, najgorzej.
Cierp.
I tak nie zjadłaś całego.
Twój pomysł. No absolutnie.
Bo one już nawet nie są kruche, wiecie?
No wiem.
No. To słabo. A mamy takie same obrazki? Chyba nie.
Nie wiem.
A moje znaczy Kuchen erreicht Stellen, da kommt dir Motivation gar nicht erst hin. Zrozumiałaś?
Ciasto, motywacja, coś tam. Albo gotowanie, motywacja. <laughs> Coś tam.
Ku kuchen? A Stellen? To praca? Stellen chyba to praca, nie?
Nie wiem.
Nie, nie wiem. To zaraz to sprawdzimy, ale śmierdzą.
No.
Och, jest jak śmierdzą.
Mnie?
Mm. Znaczy, to mi coś przypomina, ale nie orzecha. Mm. Tylko takie oblaty stare. W sensie, wiesz, te takie, te takie te opłatki. Wróżko, moja wróżko, co oznaczała moja wróżba?
A więc luźno trochę tłumacząc, to ciasto e, dociera do miejsc, do których motywacja nie dociera. <laughs> Albo dotarło.
Czemu ciasto? Nie rozumiem.
No jak to? Motywacja, że tak powiem, nie dociera do niektórych miejsc, ale ciasto już tak.
W sensie, że jak wygniatasz blaszkę, to ciasto?
Nie, chodzi o to, że nie miałaś motywacji, żeby ćwiczyć, ale żeby zjeść ciasto i tam tłuszcz się zbierał, to już tak.
Druga broda się sama nie wyhodowała. <laughs> Kciuku. <laughs> Czy widzicie te przepyszne smakołyki? Tak, są to karaluchowe bloki, nie żadne kupy z dworu. A są to słodyczki z Harry'ego Pottera, te, które robiłyśmy z Judytą na nasz nowy film, więc jak chcecie zobaczyć, jak robi się takie pysznie wyglądające rzeczy.
Dokładnie. Była kupa, był śmiech, był ogień, wszystko się działo.
A tak, tak, bo jeszcze mi się przypaliła y, y, tutaj ściereczka. No, i także y, gdzieś tam, wiecie, do filmu. Pokażę wam. Du, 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 du. Obrodziło w paczki. I choćbym chciała zrobić przy was unboxing wszystkiego, to nie bardzo mam jak, bo tutaj są głównie prezenty świąteczne i jakieś rzeczy ślubne, więc najpierw to przejrzę, a jako że niektórzy z rodziny oglądają czasem nasze filmy i są tutaj gdzieś prezenty dla nich, to no muszę przejrzeć po prostu, gdzie co jest i co mogę wam pokazać, więc po prostu jak to poodpakowuję, przejrzę, no to pokażę wam na tyle, ile mogę, co się tutaj znalazło. Okej, także z rzeczy, które mogę wam pokazać, to zaczniemy sobie od ślubnych. Zamówiłam buty ślubne z firmy Brilu, jakaś firma polska. I są całkiem nice. Takie perłowe, że nie są tak, wiecie, matowo-białe, tylko lekko, lekko błyszczące. I to jest rozmiar trzydzieści dziewięć, gdzie ja zazwyczaj noszę czterdzieści. No i one są takie w sumie okej, w sensie, że wiecie, nie ma ani trochę luzu. No i się zastanawiam, czy jakby nie lepiej byłoby mi zamówić jakąś połówkę. No ale nie wiem, może się też i rozbiją. Jakoś, no, no nie wiem. Skrzynkę. O, na koperty. Taką ładną, drewnianą. W takich też y, rustykalnych boho stylach, bo to właśnie takie będzie y, wesele. W środku jest kluczyk. Nie bój się, piesek. Y, I jest też pudełko na y, obrączki. Całkiem spore, bo myślałam, że ono będzie mniejsze, bo obrączki chcemy, żeby właśnie niósł nasz Fafciu. Więc jakoś to będziemy musieli inaczej wykombinować. A pudełeczko wygląda tak. A w środku o, w taki sposób. Więc też jest, myślę, bardzo ładne. Będzie fajnie pewnie wyglądać do zdjęcia, a być może już na samo niesienie obrączek faktycznie jakoś się mm, same obrączki bądź w jakimś innym po prostu opakowaniu e, damy gdzieś Fafciowi na, na grzbiet.
Ale zobaczymy, jak sobie poradzi z tym zadaniem. I tutaj mam jeszcze, ale troszkę tak już owinięte, więc nie będę Wam jakoś mocno tu pokazywać obydwu wieszaczki ślubne. I tu jest akurat z napisem Pan Młody. O, taki wieszeczek. Ja wiem, że to są pierdoły i to nie są obowiązkowe rzeczy na ślub, ale, że tak powiem, mi się podobają takie pierdoły, ja lubię. W tych paczuchach przyszły książki. I jedna z nich to jest nagroda, którą wygrałam na live'ie u, stre- u Strefy Czytacza, za co bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję. I jest to druga część Aptekarki Magdaleny Skubisz, Skubisz, przepraszam, czyli Czarci Ogród. I muszę się przyznać, że ja nie czytałam jeszcze do pierwszego tomu, mimo że bardzo chciałam, więc muszę to nadrobić, bo jestem bardzo ciekawa. To też fajna taka czerwona, ładnie się komponuje. W ogóle taki ma vibe zimowy, właśnie już śnieżny ten. A tutaj od wydawnictwa Warbook, Warbook, przepraszam, nie wiem jak się czyta, w ramach współpracy Cena odkupienia Łukasza Kucharskiego. I co to jest? To jest o mitologii słowiańskiej, czyli witajcie w świecie bogato inspirowanym demonologią oraz wierzeniami ludów słowiańskich. Nie czytałam jeszcze za bardzo nic w takich słowiańskich vibe'ach, tak mi się wydaje. Mam kilka takich książek na półce, ale jeszcze czekają, więc jestem bardzo ciekawa. Więc może za dużo nie będę pokazywać, bo reszta to są już prezenty świąteczne. Także może nagram to i wrzucę po prostu w przebitkę grudniową. Pada śnieg, a mamy dzisiaj dopiero osiemnastego listopada. Taki drobniutki, więc nie wiem, czy go widzicie. Judy, po wielkich znojach, trudach, któraś godzina.
Tak, pierwsza w nocy. <laughs> Ideolo.
I złożyłyśmy ten rysuneczek.
A więc to by było na tyle. W grudniu pewnie będzie ciekawie. Kupa dekoracji, choinek, prezenty.
Targi, w, te książki we Wrocławiu, tak.
Tak, targi we Wrocławiu.
No tutaj też były ślubne, ale to nie wiem, czy was interesuje, ale może do kogoś to trafiło. No. Także y, teraz to na tyle i widzimy się już w świątecznym nastroju. Pa!